Premier Donald Tusk, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie premierze, czy pan pytał, sondował, proponował Szymonowi Hołowni przeprowadzenie zamachu stanu?
Myślałem, że temat się skończył.
No chyba nie, w prokuraturze <clears throat> marszałek Sejmu będzie zeznawał.
Pan, no jak ktoś wypowiada tak jednak dość kontrowersyjne tezy, no to musi się liczyć z pewnymi konsekwencjami. Ja już o tym mówiłem, ale nie chcę w żaden sposób nikomu dokuczać. Znaczy czasami ludzie, nawet najpoważniejsi, mówią rzeczy nie do końca przemyślane, ale pan marszałek Hołownia starał się publicznie wyjaśnić to raczej nieporozumienie, dla niego kosztowne, jak zauważyliśmy wszyscy, ale ja uważam temat za zamknięty.
Ale on mówił, że odbyła się rozmowa właśnie nie na temat zamachu stanu, takie sformułowanie nie padło, ale rozmowa w gronie liderów dotycząca tego, co zrobić z taką, a nie inną sytuacją po wyborach, czyli z wątpliwościami dotyczącymi liczenia głosów. Pan miał zagaić tę rozmowę i jak mówił Szymon Hołownia, stanowisko liderów było stanowcze i jednoznaczne. Ale jak wyglądała ta rozmowa?
No, nie po to spotykamy się w gronie zamkniętym czterech liderów partii koalicyjnej, żeby, a przynajmniej ja mam taką zasadę, że jak się z kimś umawiam na spotkania dyskretne, to nie po to, żeby później nawet w tak szacownym gronie jak pan redaktor i publiczność TVN, żeby o tym szeroko rozmawiać. Ale tutaj, ale tak.
No ale to są sprawy dotyczące obywateli.
I tutaj nie ma powodu, żeby udawać, że są jakieś sekrety czy tajemnice. Wątpliwości, które pojawiły się tuż po ogłoszeniu wyników wyborów, te wątpliwości zgłaszane przez niektóre komisje wyborcze, jeśli chodzi o nieprawidłowości w liczeniu głosów, one wywołały także nie tylko falę komentarzy, dużą falę protestów organizowanych, spontanicznych, jeśli chodzi o wyniki wyborów, a także pewne eksperckie opinie na temat tego, co powinny zrobić instytucje, od których zależy dalszy ciąg zdarzeń po wyborach. Te instytucje to Sąd Najwyższy, marszałek, oczywiście Państwowa Komisja Wyborcza. Akurat rząd czy premier nie ma tutaj bezpośredniego wpływu na to, jak wygląda proces uznawania lub nieuznawania ważności wyborów. Ale ponieważ pojawiły się te wątpliwości, to oczywiście tak, zadałem pytanie dość zasadnicze, jak oceniają całą sytuację i czy w związku z tym pan marszałek ma zamiar, nie czekając na inne rozstrzygnięcia, zwołać Zgromadzenie Narodowe i doprowadzić do zaprzysiężenia prezydenta elekta.
Przepraszam, a czy w tym pytaniu była taka opcja, żeby nie zwoływać może tego zgromadzenia?
Ja jak zadaję pytanie, to po to, żeby uzyskać odpowiedź, a nie sugerować opcję. Jak mam stanowisko, to je wyrażam jasno i zdecydowanie. I pan marszałek Hołownia, ale także pan marszałek Czarzasty i pan wicepremier Kosiniak-Kamysz zdecydowanie i jednoznacznie wygłosili opinię, że niezależnie od tego, co dalej się będzie działo ze sprawdzaniem w komisjach i liczeniem głosów, powinno dojść do zaprzysiężenia. Więc dla mnie temat był zamknięty. Niezależnie od moich wątpliwości i pytań, jakie się pojawiały, to marszałek Sejmu podejmuje decyzję o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego i zaprzysiężeniu prezydenta elekta i ja tego nie mam zamiaru kwestionować.
Pan zadawał pytanie na portalu X, czy po ludzku nie jesteście ciekawi, kto wygrał? Mówił pan, że tak naprawdę ludzie nie mogą być przekonani, jaki jest wynik tych wyborów, dopóki każdy głos będzie policzony. Pytałem o to profesor Ewę Łętowską w tym studiu. Czy ja, czy każdy inny dziennikarz w Polsce przy okazji następnych wyborach możemy popatrzeć w kamerę albo popatrzeć na naszych widzów, na ludzi i powiedzieć, każdy głos się liczy. Idźcie, zagłosujcie. Pan by to powtórzył przy następnych wyborach?
Każdy głos się liczy i to jest kwestia nie tylko oczywista, konstytucyjna, wynikająca z prawa wyborczego, ale elementarnego szacunku wobec wyborców. Ale tutaj mówimy o sytuacji, która powtarza się cyklicznie co każde wybory, że dochodzi do pewnych nieprawidłowości, pomyłek, a nawet prób fałszerstw czy fałszerstw. I oczywiście wtedy, kiedy instytucje takie jak Sąd Najwyższy, PKW czy marszałek Sejmu, jak mają podejmować decyzję o ważności wyborów, to muszą też oceniać skalę tego zjawiska. Moim zdaniem było ważne, aby pozwolić i sądom, a w dalszym ciągu także prokuraturze, liczyć głosy tam, gdzie pojawiły się uzasadnione i takie zasadnicze wątpliwości dotyczące tych ewentualnych nieprawidłowości. No choćby w tych komisjach, gdzie doszło wprost do zgłoszenia przez członków komisji, że coś tam bardzo nie gra. Więc ja byłbym mniej przekonany do tego, że trzeba dokonać tej procedury zaprzysiężenia, niezależnie od tego, co się będzie działo. Więc, ale dobrze się stało, bo to, co ode mnie w jakimś stopniu jest zależne, bo prokurator generalny jest członkiem rządu, to to, żeby tam, gdzie eksperci, ale eksperci powołani przez ministra sprawiedliwości, przez prokuratora generalnego, wskazali te komisje, gdzie te nadużycia mogły być rzeczywiście niepokojące i tam prokuratura doprowadziła do przeliczenia głosów. I jak znacie państwo komunikat prokuratury w tej kwestii, w jej ocenie nie miało to wpływu na wynik wyborów. Więc uważam sprawę za zamkniętą, rozumiem emocje, sam przeżywałem te emocje. Bardzo źle się stało, że w tak wielu miejscach doszło do jakichś dwuznacznych sytuacji i dziwiłem się, że od samego początku niektórzy, w tym zainteresowani najbardziej, a więc prezydent elekt, liderzy PiS-u, podnieśli taki straszliwy krzyk, że ktoś ma zamiar przeliczyć głosy tam, gdzie doszło do nieprawidłowości. No trzeba. Tam, gdzie nieprawidłowości były oczywiste, trzeba jeszcze raz przeliczyć.
Porówna pan Szymona Hołownię trochę do niesfornego dziecka, które jedzie na wakacje i broi. To jest człowiek, który spotykał się dwukrotnie z Jarosławem Kaczyńskim w mieszkaniu Adama Bielana. Czy to jest ktoś, kogo wyobraża pan sobie jako wicepremiera w swoim rządzie jesienią tego roku?
Ja tak, Okej, no użyłem takiego porównania, ale nie po to, żeby dotknąć, broń Boże, pana marszałka Hołownię, bo każdy ma swoją wrażliwość i poczucie godności, więc przynajmniej udało mi się nie wymienić nazwiska pana marszałka przy tym porównaniu, ale mówiłem generalnie o pewnej zasadzie w polityce.
Na pewno nikt tak nie pomyślał.
Słowa, gesty, pewne nieprzemyślane decyzje, bo uważam, że wizyta nocna u pana Bielana i rozmowa z panem Kaczyńskim była czymś więcej.
Była niefortunna, czy była poważnym błędem?
Moim zdaniem była poważnym błędem. I ubolewam nad tym, ponieważ, proszę państwa, ja się czuję odpowiedzialny za całość tego projektu. Ten projekt nazywa się Polska wolna od tych nadużyć i tego zła, które się działo przez 8 lat w Polsce. Czując się odpowiedzialnym za całość tego projektu, muszę także myśleć o tym, aby partnerzy w tym projekcie zachowywali się sensownie, odpowiedzialnie i żeby też myśleli o całości, a nie tylko czy o swojej partii, czy o swojej pozycji. I dla mnie, dlatego trudno, żebym się cieszył z takiej sytuacji, w której dochodzi do błędu i takiej jednak dwuznaczności. Ludzie bardzo źle odczytali ten też scenografię, powiedziałbym.
Bo rozumiem, że marszałek nie uprzedził pana, że idzie na takie spotkanie.
I nie, oczywiście, że nie.
Ani za pierwszym, ani za drugim razem.
Ani za pierwszym, ani za drugim razem.
A następnego dnia, tuż po tym pierwszym spotkaniu, 10 czerwca, powiedział: rozmawiałem, takie są ustalenia.
Dowiedziałem się o tym z mediów tuż przed spotkaniem z panem marszałkiem, ale okej, ja nie mam...
Czy nie od niego? Ale przepraszam, ja pytam o to pierwsze spotkanie 10 czerwca, bo było 10 czerwca i potem 3 lipca. I o tym pierwszym spotkaniu, rozumiem, marszałek nie informował pana.
Nie informował.
Nie.
Ja mam swoją wiedzę oczywiście, ale to już zupełnie inna. To już zupełnie inna sprawa i pan...
A to jest wiedza z SOP-u?
Nie, niech pan nie żartuje.
Nie wiem, pytam.
Nie, panie redaktorze. SOP jest od tego, żeby pilnować bezpieczeństwa osób chronionych i mnie by nigdy w życiu do głowy nie przyszło i mówię serio. Ja byłem osobą chronioną przez długie lata. Jestem trzeci raz premierem. I nigdy, nawet mi do głowy nie przyszło, aby próbować narażać funkcjonariuszy SOP-u, oficerów, polskich oficerów, do zachowań takich, które stawiałyby w ich dziwnym świetle. Nie. Moim źródłem informacji są na przykład media, dziennikarze, czasami przypadki pomagają się dowiedzieć o różnych sytuacjach, politycy, którzy nie zawsze są dyskretni, ale nigdy oficerowie SOP-u. Proszę nawet tak nie myśleć.
To kończąc ten wątek. Czy Szymon Hołownia jest kimś, kto może stać się wicepremierem w pana rządzie w listopadzie, kiedy przestanie być marszałkiem Sejmu?
Ja proponowałem już wtedy, kiedy formował się rząd koalicji 15 października, aby wszyscy liderzy w takim samym stopniu wzięli współodpowiedzialność za powodzenie pracy tego rządu. Ale też musiałem uznać ich wolę, ponieważ dla mnie kluczową sprawą było, żeby ten rząd sformować. Ja nie żyję w świecie iluzji.
Ja bardzo szanuję twarde fakty w polityce. Koalicja Obywatelska dostała w tamtych wyborach trochę ponad 30% głosów. Nasi partnerzy w koalicji są niezbędni, żeby mieć większość w parlamencie. Nie ma dobrego rządzenia bez większości w parlamencie. Koniec, kropka. A więc staram się szanować moich partnerów, ich oczekiwania, ich wyobrażenia. Oczekiwałbym jednego i dzisiaj to jest absolutnie potrzeba chwili. Trudne dni za nami, przegrane wybory prezydenckie, niepotrzebne słowa, czasami niepotrzebne zdarzenia. Zamknijmy ostatecznie ten rozdział. Płyniemy na jednym okręcie. Ten okręt nazywa się Polska. I bezpieczeństwo, stabilność Polski zależy także od tego, w jaki sposób będą zachowywali się koalicjanci. Ja oczekiwałbym od wszystkich, też od siebie, bezwzględnej lojalności. Nie wobec mnie jako premiera czy szefa największej partii, tylko wobec Polski. Bo wszyscy złożyliśmy takie nieformalne, publiczne przyrzeczenie, że będziemy razem pracować na rzecz Polski i z całą pewnością kłótnie w środku, intrygi, dziwne zachowania, czasami dziwne gesty nie służą naszej wspólnej pracy i warto ich unikać.
Co by pan powiedział obywatelom? Słuchajcie, dowieziemy dla was konkretnie. To obietnica Platformy. Dzisiaj.
O tym przed chwilą już mówiliśmy. Ja na pewno nie będę się ścigał z Kaczyńskim na opowieści o tym, co oni mają zamiar zrobić, ale niczego nie zrobili. Za mną stoi doświadczenie też wielu lat. Znaczy, jak ja mówię, że zbuduję autostrady, to to, co nie udawało się w Polsce nigdy. Znaczy, czyli polskie drogi, wiecie, no to było przysłowiowe, czy polskie mosty. To była ironia używana jakby przeciwko naszej reputacji przez naszych sąsiadów bardzo często. Jak powiedziałem, że Polska to muszą być najnowocześniejsze drogi, autostrady, tak się stało. Jak trzeba było budować stadiony, bo były mistrzostwa w piłkę nożną w Europie, Mistrzostwa Europy w Polsce, to powstały. Jak powiedziałem, że każde polskie dziecko ma prawo do nowoczesnej infrastruktury sportowej, to powstało 3000 orlików.
I Polska była dumna, mam wrażenie, z tej Polski, jaką była w 2012. A teraz?
Ja nie robię prezentacji Morawieckiego w PowerPoincie i nie pokazuję pięknych slajdów, jak powstanie kiedyś tam elektrownia jądrowa, tylko my ją budujemy. Ja w sumie chyba jedyna inwestycja, która znalazła swój finał, ale była kontrowersyjna, to jest słynny przekop Mierzei. To jest jedyne, co PiS tak naprawdę zrobił. No, CPK, klasyka. Polskie koleje. My będziemy mieli za chwilę najnowocześniejszą i najsprawniejszą sieć kolejową w Europie i właśnie ruszamy do budowy także kolei dużych prędkości. Te marzenia PiSu, one fajnie brzmią. Na przykład, żeby LOT i żeby generalnie polskie lotnictwo było jedno z, żeby to były naprawdę czołowe linie w Europie. Tylko to ja musiałem dokonać jakby przerwać ten łańcuch niemożności i sfinalizować zakup, no, w tym przypadku samolotów Airbusów dla LOT-u na gigantyczną skalę. I ja mogę mnożyć i mnożyć konkrety. 800 plus, nie wiem, czy pan pamięta, bo mówimy o 800 plus teraz, a nie o 500 plus. Kaczyński w czerwcu jeszcze rządzili. Powiedział, chcemy 800 plus, ale za pół roku. Ja wtedy mówiłem, nie, jeśli naprawdę chcecie to zrobić, to tak, ale nie zrobili tego.
No ale wtedy to jeszcze oni rządzili. Tak. No nie.
Nie, a ja od 1 stycznia byłem premierem i od 1 stycznia było 800 plus. I dowiozłem. Nie kupuję tej czarnej propagandy, że oni dowozili, oni realizowali, a my nie realizujemy. To jest nieprawda.
Bo w życiu tak jest pewnie w polityce też, że sukces to ma wielu ojców, porażka jest sierotą. Kiedy pan myśli o wyborach prezydenckich, to porażka Rafała Trzaskowskiego w panu wywołuje jakieś pytanie. Czy mogłem zrobić więcej, a może mogłem zrobić mniej? I jaka to jest lekcja na kolejne wybory?
Tak, znaczy akurat w Polsce porażka nigdy nie jest sierotą, bo wina Tuska, przecież to wiemy, tak? Więc tutaj nie ma, więc jak się domyślacie, jestem do tego przyzwyczajony, żeby brać odpowiedzialność za wszystko, także za porażki innych ludzi.
No tak.
Taka jest moja rola. Potrafię z tym żyć i zawsze można zrobić coś lepiej, ale ja mam jedną zasadę i w polityce, a szczególnie dzisiaj, ta zasada musi być zasadą świętą. Nie oglądaj się wstecz. Patrz w przyszłość, tym bardziej, że ta przyszłość roi się od wyzwań, od wielkich szans, bo te 2 lata dla Polski to będą złote lata, zobaczycie. To będą złote lata Polski, te 2 lata. I także dzięki temu, że nie ma wyborów, że będzie można skoncentrować się już wyłącznie na robocie i nie będę oglądał się wstecz. Też dlatego, że jak patrzę wstecz, to mi jest trochę smutno.